To nie jest tylko i wyłącznie boisko, to jest cały kompleks sportowo-rekreacyjny. Ja tutaj mam wizualizację tego, co się znajdzie, więc mamy boisko do piłki nożnej, mamy dwa boiska do koszykówki, mamy plac rekreacyjny dla dorosłych, mamy plac rekreacyjny dla dzieci, więc to będzie kompleks sportowo-rekreacyjny i cieszę się, że udało się to zrealizować.
My jesteśmy bardzo uzależnieni od pogody, bo oczywiście roboty ziemne możemy robić nawet jeżeli pada deszcz, natomiast poliuretany, sztuczna trawa to są bardzo specjalistyczne nawierzchnie i my jesteśmy uzależnieni od pogody. Nie może być wilgoci, o opadach w ogóle nie może być mowy, bo to wpływa jakby potem na um, żywotność tej nawierzchni. Tak, ona ma nam służyć dziesięć piętnaście lat, prawda? A w momencie, kiedy poliuretan jest wykonywany w niekorzystnych warunkach atmosferycznych, on na wiosnę może się rozpaść, więc my jesteśmy tutaj bardzo od tego uzależnieni, ale ja myślę, że pogoda jest dla bogaczy, a my jesteśmy bogaci duchowo, więc na pewno wszystko będzie ok.
To jest miejsce rekreacji, ruchowej rekreacji. Ja zawsze zachęcam zielonogórzan do, do tego, żeby się ruszali, w związku z czym powstaje nowy, nowa przestrzeń, która będzie umożliwiała grę w piłkę, grę w kosza, ale także plac zabaw dla dzieciaków w wieku szkolnym. Całość też była pomyślana właśnie w tym kierunku, ponieważ blisko na Rezedowej jest obiekt, który przeznaczony jest dla trochę młodszych dzieciaków. Tutaj, tutaj też mieszkańcy, z którymi ja rozmawiałem, czy prowadziłem tę mediację, zwracali uwagę, że piaskownicę taką zwykłą to większość mieszkańców ma przy swoich domach, więc niekoniecznie trzeba ją tam czynić. Natomiast taki obiekt, gdzie dzieciaki w wieku szkolnym będą mogły trochę swoją tężyznę fizyczną dopracować, będzie tam nieodzowny i niezbędny.